Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 21 października 2025 roku. Po 1421 Rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji punkt 1 z dnia 16 października 2025 roku. W sprawie zaliczania okresów służby i pracy do wysługi lat funkcjonariuszy Straży Granicznej na podstawie artykułu 106 ustawy 9 ustawy z dnia 12 października 1990 roku o Straży Granicznej Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 914 i punkt 6 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 rozporządzenia określa. Punkt 1 rodzaje dokumentów potwierdzających okresy, o których mowa w artykułu 106 ustawy myślnik ustawy z dnia 12 października 1990 roku o Straży Granicznej, zwanej dalej ustawą, zaliczane do wysługi lat, od której uzależniony jest wzrost uposażenia zasadniczego funkcjonariusza Straży Granicznej, zwanego dalej funkcjonariuszem. Punkt drugi sposób i tryb zaliczania okresów, o których mowa w artykułu 106 ustawy myślnik ustawy, do wysługi lat, od której uzależniony jest wzrost uposażenia zasadniczego funkcjonariusza. Punkt trzeci termin oraz forma ustalania wysługi lat. Paragraf punkt drugi punkt pierwszy zaliczenia okresów, o których mowa w artykułu 106 ustawy myślnik ustawy oraz ustalenia wysługi lat dokonuje się na podmyślnik stawie dokumentów znajdujących się w aktach osobowych funkcjonariusza. Punkt drugi dokumentami potwierdzającymi okresy, o których mowa w artykułu 106 ustawy myślnik ustawy, są w szczególności punkt pierwszy decyzja oraz rozkaz personalny, punkt drugi świadectwo służby, punkt trzeci świadectwo pracy, punkt czwarty zaświadczenie o okresach zarejestrowania jako osoba bezrobotna. Paragraf punkt trzeci punkt pierwszy zaliczenia okresów, o których mowa w artykułu 106 ustawy myślnik ustawy oraz ustalenia wysługi lat dokonuje się po raz pierwszy na dzień przyjęcia funkcjonariusza do służby w Straży Granicznej albo przeniesienia funkcjonariusza do służby w Straży Granicznej na podstawie artykułu A ustawy 1 ustawy myślnik w rozkazie personalnym zawierającym rozstrzygnięcie w sprawie ustalenia łącznej wysługi lat, zaliczenia poszczególnych okresów, terminu nabycia prawa do wzrostu uposażenia zasadniczego z tytułu wysługi lat oraz jego procentowej wysokości. Punkt drugi zaliczenie do wysługi lat okresów nieuwzględnionych w rozkazie personalnym, o którym mowa w ustawie, oraz nowe ustalenie wysługi lat następują na udokumentowany wniosek funkcjonariusza. Punkt trzeci rozkaz personalny wydany w trybie określonym w ustawie 2 zawiera rozstrzygnięcie w sprawie ustalenia łącznej wysługi lat, okresu zaliczonego do wysługi lat na wniosek funkcjonariusza, terminu nabycia prawa do wzrostu uposażenia zasadniczego z tytułu wysługi lat oraz jego procentowej wysokości. Punkt pierwszy Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji kieruje działem administracji rządowej myślnik sprawy wewnętrzne na podstawie paragraf 1 ustawy 2 punktu 2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 25 lipca 2025 roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Dziennik Ustaw pozycja punkt 9.
Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik POS. 1421 punkt 4. W przypadku braku podstaw do zaliczenia do wysługi lat okresów wskazanych we wniosku funkcjonariusza, w rozkazie personalnym, o którym mowa w ustawie, określa się okres niepodlegający zaliczeniu do wysługi lat. Paragraf punkt 4. Dalszy wzrost uposażenia zasadniczego z tytułu wysługi lat w Straży Granicznej następuje z urzędu. Paragraf punkt 5. Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Punkt 2. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji. Mruczek punkt 2. Niniejsze rozporządzenie było poprzedzone rozporządzeniem Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia 30 stycznia 2019 roku w sprawie sposobu i trybu zaliczania okresów służby i pracy do wysługi lat uwzględnianej przy ustalaniu wysokości dodatku za wysługę lat funkcjonariuszy Straży Granicznej Dziennik Ustaw z 2023 roku. Pozycja punkt 5, które utraciło moc w dniu 14 października 2025 roku. W związku z wejściem w życie ustawy z dnia 12 września 2025 roku o zmianie niektórych ustaw w związku z określeniem zasad zamyślnik kwaterowania funkcjonariuszy Policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencji Wywiadu, Służby Kontrwywiadu Wojskowego, Służby Wywiadu Wojskowego, Służby Ochrony Państwa oraz poprawy niektórych warunków pełnienia służby Dziennik Ustaw pozycja punkt 6.